Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, widziałem, że jest spore zainteresowanie pod e, pierwszym odcinkiem z, z tej giereczki. E, dlatego lecimy sobie z drugim odcinkiem. Słuchajcie, mm, mamy, widzę tutaj coś, kolejną darmówkę. E, no dobra, otwieramy sobie darmóweczkę. Słuchajcie, zaraz, ciekawe co nam poleci. Poleci nam jakiś fajny skinik, czy nie poleci? Kręci, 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 kręci i... No, zwykły... No dobra, słuchajcie. Zwyk... Mamy zwykłego robotnika, ale mniejsza. Jeżeli ktoś chce, to może sobie oczywiście e, też i oglądać i losować. Dobra, ale my lecimy już od razu z pierwszą rozgrywką. Słuchajcie, po ostatnim odcinku troszeczkę było, e, że tak powiem, mojej paniki, e, ponieważ nie wychodziło mi, ale słuchajcie, lecimy i tym razem się uda. Tym razem wygramy na pewno. Dobra, mamy poziom. Dobra, słuchajcie, graliśmy w tym, już na tym poziomie, więc na pewno damy radę. Lecimy, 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 nie po, żeby nas nie poblokowali, tylko cyk. Dobra, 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 dobra. A, nie, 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 nie. Ej, no. Nie, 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 nie. Ej, dobra, nie spadliśmy, patrzcie. Dobra, i... Dobra, przeskoczyliśmy. Nie, nie. Spadliśmy. Dobra, ale na szczęście... Nie, nie! Ej, to słuchajcie, nie, to jest, to jest trudne w ogóle, czekajcie, nie. E, mam pytanie, czy ja całą dzisiejszą grę będę... Nie, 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 nie. Dobra, to mnie będzie tak obtłukiwać ogólnie dzisiaj, więc żeby, żebyście się nie zdziwili. Serio? E, ogólnie jak coś, mamy już pierwszą przegraną, moi drodzy, e, więc... E, serio? Co jest? Już dziesięć osób przeszło. Nie, słuchajcie, my tego nie przejdziemy, <laughs> patrzcie. Ale zresztą nie tylko my. Dobra, leć, leć. To już przecież graliśmy już ten poziom, wychodziło nam. Ej, no słuchajcie, no bez przesady. To już nawet pod, okle- pod, okle- pod klejkę, kurde, nie podchodzi. Ej, nie, nie, nie. Nie. Mm, no bo, no to tak. Mm. Ja tego nawet nie skomentuję, co nie? <laughs> Coś nam nie pykło. <laughs> Autentycznie. Um, no.
Dobra, słuchajcie, wychodzimy, lecimy dalej. Wychodzimy, lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, no co, lecimy dalej. Tym razem będzie lepiej. Słuchajcie, może tym razem chociaż dojdziemy do tego finiszu pierwszego. Nie, no słuchajcie, sorry, nie wiem, co się dzieje, nie wiem po prostu, co się dzieje, jakim cudem my tego nie przeszliśmy. Eee, nie, no to było po prostu żałosne, ej. O tak, najlepiej, jeszcze trudniejszy poziom. Dobra, ogólnie wiecie, wy mnie oglądacie na własną odpowiedzialność, e, bo to, co się tutaj ogólnie będzie działo, to jest... Ej, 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 chyba mam, chyba mam jakiś patent na to. Zobaczcie. Nie, nie, nie. Ej, co tu się dzieje? Nie! To ogólnie... Wiecie co? Czuję się jak ta piłeczka kiedyś była... Nie, nie, nie! Nie, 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 nie. Dobra. Nie! Nie! Tak, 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 tak! Nie! <laughs> Ej, no nie. Ej, ja go wypchałem chyba. Nie, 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 nie! Jesteśmy tak blisko, ale nadal tak daleko, że to jest smutne. No wypchał mnie, jaki to... Jaki menel! Koniec. Ej, no co się dzieje? No, ostatnio nam jakoś lepiej szło. Słuchajcie, jak coś nie... <laughs> Nie, no kurde, ja nawet nie wiem, co teraz powiedzieć. Idzie nam tragicznie. Co jest? Słuchajcie, wiem, czy może być to, czym może być to spowodowane. Dlatego, dlatego zmieniamy na pingwina z powrotem. Użyjemy z powrotem pingwina. Słuchajcie, jak nic, zobaczycie, czyli macie, mamy pasa, o, mamy pasa do odebrania. Aktywuj. Nie, nie aktywujemy, co jest? A, dobra, nie, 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 nic nie robimy. Nic, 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 nic. A nie, my tu mamy do odebrania, odbieramy, dobra. <laughs> Okej. No i lecimy. Słuchajcie, może pingwinem nam lepiej pójdzie, bo pamiętacie, ostatnio pingwinem prawie wygraliśmy, kurna, no. <clears throat> No, chodzę jak stary ciągnik. Noście szaliki, bo będziecie wzdych- wzdychać jak ja. Dobra, słuchajcie, ten poziom ostatnio zrobiliśmy. Słuchajcie, nie, ma, nie, musimy to wygrać, no nie ma, nie ma po prostu innej opcji. Nie, no i oczywiście, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Aha, super, błotko, błotko.
Dobra, nie, słuchajcie, to robimy. To musimy zrobić. No bo ja nie widzę innej opcji. Dobra, pierwszy przy... Pierwszy jest. Dobra, słuchajcie, słuchajcie, mamy to. Oj, oj, nie, nie. Dobra, nie, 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 nie. Kurczę, głupio się zblokowałem, no ale nic. Mm. Jeszcze muszę ogarnąć tę grę do końca, bo... Dawaj, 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 dawaj. Dobra, słuchajcie, nie jest najgorzej. Mieliśmy albo szóste, albo siódme miejsce, ale już to przynajmniej przeszliśmy. <laughs> Przynajmniej nie, nie odpadliśmy. Boże, to było żałosne te wcześniejsze nasze próby. No nic, no słuchajcie, lecimy. No tu widzę, ludzie mają trochę problemów. Ale już tu są osoby, które... Dobra, mamy koniec. Już chciałem powiedzieć, że mamy osoby, które zaraz dojdą do nas. No i lecimy, dobra, słuchajcie, lecimy dalej. <laughs> Udało się w końcu to przejść. Ciekawe, jaka tym razem będzie mapa. Kurczę, fajnie było chociaż, chociaż ten raz wygrać, ej, słuchajcie. No to deprechę idzie dostać. Ja rozumiem, że dopiero zaczynamy, no ale kurczę. Ostatnio mieliśmy już faj, fajne szanse. Dobra, słuchajcie, to też graliśmy. Tu musimy, musimy, musimy dolecieć jako, jako przynajmniej w miarę jakoś szybko. Ostatnio doleciliśmy chyba czwarci? Albo drudzy. Kurczę. Ja trze- nie, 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 nie spychaj! Więc wszyscy są pazerni na zwycięstwo. Nie, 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 nie! Dobra, dobra, ej, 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 możemy to mieć? Nie! Kurczę, no. Nie! Słuchajcie, co się dzieje, no? <laughs> Kuźwa, no. Dobra, ej, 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 nie! Tak, mamy to, mamy to. Jezu, już mi się odkleja robić całkowita. Nie, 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 <laughs> no co jest? Nie, no jak odpadamy? O, <laughs> god damn. No to nie fair. Dobra, wychodzimy, lecimy dalej. Ale słuchajcie, już przynajmniej nie, nie w pierwszej rundzie odpadliśmy. Ale jakoś ostatnio lepiej nam szło. I to dużo lepiej. Dobra, na, cich- na chwilę ucichłem w ogóle. Się tak zacząłem zastanawiać, co tu zrobić. I znowu, nie, znowu ten... Mm. <clears throat> No to, y, moi drodzy, jak coś, to, to tu już możemy od razu stwierdzić, że odpadliśmy. No.
No, jak ja mam to przeskoczyć? Jak to mnie próbuje za wszelką cenę zmieść z planszy? No, no jakie to jest dziadostwo? Nie! Dobra, stójcie, czekamy na razie. Ej, nie! Słuchajcie, to mnie robi specjalnie w bambuko. Nie! Słuchajcie, już nie lubię tej gry, co nie, ogólnie. Nie! O, dobra, ej, słuchajcie, jest, jest jakikolwiek sukces. No nie gadajcie! Lecimy, lecimy, lecimy! Kuźwa, no co jest? Dobra, jesteśmy dalej, słuchajcie. Przechodzimy dalej, to już jest sukces. Już miałem mały, mało, mało przerwy w nagrywaniu. Sorki. No ale miałem, dostałem wiadomość. <clears throat> Ale zobacz, ale macie już fara-, macie dosłownie kawałeczek ucięty. Jak coś, to miałem tam tylko, tylko o, o, w-, mały wkurwik o to, że... Dobra, co tu się dzieje? Czemu jestem na środku? O nie, to są bomby! To wybucha. Co się dzieje? Nie! Nie, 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 nie. Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje teraz. Bo nie, nie możemy ogólnie utonąć chyba, tak? Czy jakoś tak?
Surprise, motherfucker.
Tak. Nie! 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 Nie no, ja wiem, że wy po prostu tam ciśniecie przy, przed, przed ekranami ze mnie, co ja tu odwalam, że, że się tak stresuję gro. W ogóle sorry za cięcia w filmie, ale pojawiają się reklamy, których no nie chcę wam pokazywać, szczerze mówiąc. No bo dla mnie reklamy to jest największy szajs. No dobra, słuchajcie, zaczynamy, obejrzymy mm, nagro-, nagrodę darmowo. Ja wam to i tak wytnę, więc spokojnie, nie będziecie widzieli reklamy, tylko od razu losowanie. I co nam poleci? Pandy, tak, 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 błagam, nie! <laughs> No tak blisko, ej! Ja no to pandy już tyle czasu poluję. Dobra, lecimy dalej, może tym razem się uda. <clears throat> Co tym razem poleci? Kurczę, ale tej pandy sobie nie odżałuję, ej. Naprawdę, bardzo chciałbym mieć tą pandę. No zatrzymaj się. No nie, teraz możesz lecieć dalej. O, dobra, no, już lepsze to. No ale kurczę, ta panda była po prostu mega. Ja bym ją bardzo chciał. Mm, ogólnie to wykrzaczyła nam się reklama i nie mogliśmy nic zrobić, dlatego spróbujemy jeszcze raz.
Aha, dobra, po prostu nie mamy dostępnego filmu, spoko. O, dobra, jest coś. No i lecimy, słuchajcie, co tym razem nam poleci? No widziałem pandę. Ja tak bardzo chcę to pandę. No nie, przeleciała. To nie fair. Lega, lega... Nie, nie będzie. Klejnoty dostaliśmy. Dobra, słuchajcie, dobre i klejnoty. Kurczę, no. W ogóle czego mamy dziewięćdziesiąt? Dobra, oglądamy jeszcze. Ogólnie wycinam teraz te reklamy, bo byście się zanudzili tutaj. No słuchajcie, dajcie coś dobrego w końcu. Ej! Jeju, no. Człowiek ogląda te durne reklamy, dobra, za sześć godzin następne. Aha, nie stać nas na pandę, super, cieszę się bardzo. Co? Nie no, chcemy skórkę, co nie? Może z tych rzadkich jakaś fajna. A losową? Nie no, my nie chcemy losowej. Losowej to się nie nadaje do niczego. Losowe to nie ma, nie ma nawet co, kurczę. Czy ryzykujemy? Ej, słuchajcie. Mamy sto klejnotów i mamy albo możemy kupić albo zwykłą, albo tą rzadką skórkę. Losową oczywiście, kurczę. No niby raz się żyje. Ej, chodźcie, zrobimy, zrobimy szybkiego tego. Dobra. Ryzyk fizyk, co poleci? Waiting. Nie no, mam nadzieję, że coś dobrego poleci. Ej. Niech, niech się... Panda przeleciała. Będziemy kurczakiem? <laughs> Ej, będziemy kurczakiem, ej. Dobra, wyposażamy go od razu i lecimy, lecimy nim giereczkę. Zobaczymy, czy przynosi nam, przyniesie nam szczęście. Jesteśmy wy, prawie wyklutym kurczakiem, super. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, ciekawe jaką mapę. Może by dało znowu jakoś, której nie było. No ej, dobra, tej nie było chyba. Przynajmniej ja nie, ko nie, nie kojarzę jej. Dobra, nowe wyzwanie nowym kurczakiem. A tu są chyba emotki, tak? Czy nie? Dobra, musimy iść całą grupą, bo inaczej nie przyjdziemy. Ja muszę pamiętać, że jestem kurczakiem, a nie, a nie pingwinem, żeby się nie zdziwić. Dobra, dawajcie. Do... Nie, nie, nie. Dobra. Kurczę, no nic, słuchajcie. No nic, słuchajcie. Nie, graliśmy w to! Jej, ja pamiętam, tutaj mnie przecież te tłukło tyle razy. No i znowu to samo. Nie no, nienaw... nienawidzę ogólnie tego level, tego, tego poziomu, bo ten drugi ten to mnie tłucze, jak mu się podoba. No znowu! Moi drodzy widzowie, to od razu mogę powiedzieć, że to już jest koniec naszej gry chyba. Hej, przeszliśmy to, wow.
Nie! Ej, ale zobaczcie, gdzie się zatrzymaliśmy. Idealnie. Kurczę. Właśnie to jest problem, że mnie tłuką takie proste rzeczy. Znaczy proste, może nie pro... Chociaż nie, no proste. Trzeba było chwilę poczekać po prostu. Widzieliście, za trzecim razem udało się przejść. Ale widzieliście, w jakim miejscu się zatrzymaliśmy? No mistrzostwo, balans idealny. No nic, dawajcie jeszcze jedno. Zrobimy teraz ostatnią giereczkę. Dobra, robimy ostatnią giereczkę. Oczywiście w... musiała wlecieć wspaniała reklama. Nikomu do niczego niepotrzebna i denerwująca tylko, ale mniejsza. Dobra, lecimy ostatnią giereczkę na dzisiaj. A w ogóle prosiłbym was jeszcze, żebyście w komentarzu napisali mi, jakie gry byście polecili do grania. Też właśnie, żeby, żebym mógł wam ponagrywać. Co, co by was interesowało w ogóle, bo wiecie, ja tu szukam gierek na, na tyle sam, e, ale fajnym... Ojeju. A nie, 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 nie. Ale fajnie by było, żeby poznać wasze opinie. Dobra, udało się? W końcu. E, żeby poznać wasze opinie. Co wy byście chcieli oglądać, bo, bo wiecie, bo ja nagrywam, ale to wy jesteście najważniej, najważniejsi dla, dla twórcy zawsze. I no właśnie chodzi mi o to, żebym ja wiedział, co ja mam dla was nagrywać, bo nie ukrywając, wy musicie chcieć to oglądać, więc... Więc no... Ej, słuchajcie. Nie wierzę, że to powiem, jesteśmy drudzy. Hmm? Już, już jest fajnie, już jest lepiej. Um, ale wracając, co byście chcieli oglądać, e, jaki content wy byście chcieli, żebym ja dla was tworzył, jakie to mają być gry, czy to ma być tak jak, coś takiego jak ta gierka. Zobaczcie, patrz jak gość, patrzcie jak gość się wywaliło, już był tak blisko. E, czy, czy wy wolicie taki content jak teraz, czyli że po prostu znajduję jakąś giereczkę na, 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 na sklepie Play i sobie w nią pykam, tak jak na, na top liście, czy byście woleli sami polecać jakieś gry? Bo jeżeli polecicie jakąś gierkę, powiedzmy, no to ja na pewno, na pewno sobie w nią zagram. Um, no i by było już całkiem spoko, już by było całkiem, całkiem, całkiem. Plus, jeżeli chcecie następny odcinek z tej gry, no to musi wlecieć dziesięć łapek. Wlatuje dziesięć łapek w górę i ja robię kolejny odcinek. Bo słuchajcie, musimy powoli już zacząć z tymi łapkami lecieć też, bo, bo nie ukrywając, no... Nie, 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 nie. Spadajcie, to moja piłka. Ej, nie, nie, może, nie możemy przegrać, nie możemy przegrać, słuchajcie. Nie, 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 nie. Dobra, to jest... Pyk. Słuchajcie, gramy znowu w piłkę nożną, będzie... Musimy być lepsi niż polska reprezentacja, co nie? Pok- chodźcie, poka- pokażemy im, jak się gra.
Ale mam mi wbić bramkę, a nie, a nie bronić. Pięknie, dzięki mordo. Kolega nam pomógł ogólnie. Ej, ale my przegrywamy, słuchajcie. Jest, jest źle, jest bardzo źle. My przegrywamy, dostajemy w tyłek. No nie. Dobra, cztery. Wybij, wybijcie to! Wybijcie to piłkę. Pięknie, wbij im, wbij. Do... Nie! Tak, nie no, tak! No, wbij to w końcu! Ej, dostajemy. My to przegramy. Nie, to nie fair. Nie, to, to jest nie fair. Musimy to wygrać. Musimy to wygrać. Ej, panowie. Dawajcie, niebiescy. Mało czasu! Mało czasu, nie! No nie, dostajemy już dwa zero. No to, moi drodzy, słuchajcie, ostatnia giereczka nam oczywiście nie poszła. E, Lewandowski, a, nie było u nas lewego. A jak wiecie, jak wiecie, nie ma lewego, nie ma wygranej. No i koniec. Dobra, odpadamy. Niebiescy przegrali, żółci wygrali. No nic, no smutno, no ale co. No i to, to tak jak już wspomniałem, była ostatnia giereczka na dzisiaj. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Zapraszam do zostawienia e, subskrypcji, dzwoneczka oraz lajka pod filmikiem. E, jak będzie... Chociaż słuchajcie, nie, nie możemy spadać niżej, było ostatnio szesnaście lajków, więc idziemy troszeczkę, no może dobra, nie w górę, ale jeżeli będzie piętnaście lajków, to robimy kolejny odcinek. Więc no zachęcam do zostawiania łapki w górę, bo no od was zależy, od was zależy, czy będzie kolejny odcinek, czy, czy będziemy coś dalej robili, czy na razie czekamy, więc skupcie się, bo to od was zależy teraz, czy wleci kolejny odcinek. Tak jak powiedziałem, piętnaście łapek w górę i robimy kolejny odcinek. W następnym odcinku już będzie dwadzieścia, bo musimy to regularnie trochę zwiększyć, żeby wam było trochę, nie było za łatwo. Więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.